Cześć, dzisiaj chciałem Wam przekazać w zasadzie kilka takich informacji, a w zasadzie jaka puenta płynie z Polskiego Ładu i tego, co zostanie wprowadzone, jeśli chodzi o rynek nieruchomości. Na rynku nieruchomości Polski Ład wprowadza kilka zmian i one głównie polegają na tym, że dostępność dla rodzin, jeśli chodzi o mieszkania dla rodzin, będzie większa, ze względu na to, że najprawdopodobniej, bo jeszcze ten Polski Ład nie wszedł, rodziny będą miały łatwiejszy dostęp do nieruchomości, nawet gdy nie mają wkładu własnego, bo na ten wkład własny zdobędą pieniądze z banku czy od państwa i państwo jakby dopłaci do tego wkładu własnego, dzięki czemu rodziny będą mogły mieć mieszkanie w momencie, kiedy jeszcze tak naprawdę nie mają uzbieranych na to środków. Dodatkowo planowane są dopłaty, jeśli chodzi o bony mieszkaniowe. One również spowodują, że kwota, którą finalnie będzie musiała rodzina zapłacić, będzie mniejsza za mieszkanie. Jedynie co, to rząd wprowadza pewne ograniczenia co do wieku czy ilości dzieci, żeby pewne warunki spełnić do tego, żeby takie dofinansowanie otrzymać. Dodatkowo mają powstać społeczne agencje tutaj najmu i one również mają przybliżyć osoby, a w zasadzie ułatwić dostępność do mieszkań na wynajem, gdzie tutaj bez większych formalności będzie można takie mieszkanie wynająć w niższej cenie. Zobaczymy, jak ten plan zostanie zrealizowany, ale wniosek, który z niego wpłynie, to jest duże prawdopodobieństwo, że mieszkania czy będą gdzieś dalej te ceny się zmieniać i raczej one będą rosnąć, jeśli dostępność dla większej ilości rodzin jest do zakupu mieszkań, więc rząd musi pomyśleć, jak prowadzić <laughs> pewne ograniczenia, żeby te ceny aż tak mocno nie wzrosły. Jednym z nich jest na przykład określenie ceny maksymalnej za metr kwadratowy nieruchomości, która będzie kwalifikowana się do tego programu. Na razie nie wiadomo, jaka to będzie kwota. Kolejną zmianą, którą rząd wprowadza, co może jakby ułatwić budowę domu do 70 metrów kwadratowych, bez formalności, jeśli chodzi o pozwolenie na budowę, które jest czasochłonne i wymaga mnóstwo formalności. To jest zmiana, która przyspieszy możliwość wybudowania takiego domu i korzystania z niego. Więc czekamy na dalszy rozwój sytuacji, obserwujemy, co się będzie działo na rynku. Zachęcam do zgłębienia wiedzy i śledzenia, kiedy ten program wejdzie, kiedy będzie można z niego skorzystać, jakie będą obwarowania w tym programie, bo będzie miało to na pewno istotny wpływ na rynek nieruchomości. Dzięki bardzo i życzę powodzenia. Cześć.